Pewien ksiądz prawosławny przez dłuższy czas spotykał się z protestanckim pastorem. Dyskutowali podczas spotkań na zawiłe pytania teologiczne, przede wszystkim oczywiście o tej nauce o usprawiedliwieniu. Debatowali, kto ma rację, które wyznanie jest prawdziwe, które słuszne. Ale te spotkania się dłużyły, a efektu nie było. Oczywiście ten ksiądz pragnął, żeby ten pastor został prawosławnym. Pastor miał nadzieję, że uda mu się przekonać tego księdza prawosławnego, batiuszkę, do swojej pozycji, do swoich poglądów. I po pewnym spotkaniu, było to zimą, a że było to w dużym kraju na wschodzie, to było zimno, naprawdę zimą. Ten pastor dojeżdżał do tego mieszkania transportem publicznym i wychodząc spóźnił się na ten autobus, bo było już późno. I na następny musiał czekać jeszcze długo, ponieważ było bardzo zimno. Postanowił nie stać na przystanku, tylko wrócić do mieszkania. Ten prawosławny batiuszka mieszkał w bloku. Wrócić do niego i poczekać tam. I kiedy zadzwonił do mieszkania, ten batiuszka był zaskoczony. Mówi, co się stało? Mówi, no spóźniłem się na autobus. I wtedy ten batiuszka mówi, to co, może herbatki gorącej? On mówi, no tak, no to chodź. I na następne spotkanie przychodzi ten pastor i mówi, wiesz, już nie będziemy się spotykać, już jestem gotów, chcę zostać prawosławnym. Po tym przyjęciu oczywiście batiuszka się rozradował, no, z jednej strony, że jakby jego pozycja zwyciężyła, ale też patrzył na to, że ktoś przyszedł do pełni prawdy, albo do pełniejszej prawdy, powiedzielibyśmy my katolicy. Zapytał go, ale co było takim decydującym dla ciebie? Co cię tak najbardziej przekonało? Dlaczego taka nagła zmiana? Tyle z naszych spotkań i nic. On mówi, wiesz co? Że herbatę mi zaproponowałeś.
Zaproponowałeś mi herbaty. Bracia i siostry, zobaczcie, tyle dysput, tyle rozmów, zero owoców, herbata. To jest coś, co w chrześcijaństwie nazywamy miłością, a jedną z jej odmian jest też czułość. Czułość wyrażona poprzez tego batiuszkę wobec tego pastora. Dzisiaj zobaczcie, bracia i siostry, kiedy tych dwojga uczniów idzie razem z Jezusem, którego nie rozpoznają, tam też pojawia się ten moment czułości. Jak się już stało się późno i ten przechodzień dawał znaki, że chce iść dalej, oni mówią, no zostań z nami, no gdzie pójdziesz? Dawaj tutaj, przenocujemy i pójdziemy dalej. Czemu pójdziesz w noc? Ta ich czułość była tą podstawą do ich przejrzenia, do nawrócenia. Bracia i siostry, czy w naszych relacjach chrześcijańskich, chrześcijan, tych, którzy się określają jako praktykujących i tych, którzy są troszkę z dala, nie brakuje czasami właśnie tego czułości? Czy nie jest tu za bardzo ostro? Czy nie patrzymy nieraz za ostro na tych, którzy nie myślą tak samo jak my? Czy szukamy ich dobra? Czy jest w nas ta chęć, ta otwartość nawet na podanie tej herbaty? Większość przypadków, kiedy człowiek odchodzi od wiary czy od Kościoła, jest z powodu człowieczeństwa, którego zabrakło w jednym z wierzących albo w kimś z duchownych. Czułość. O tym tak bardzo mówi papież Franciszek podczas swojego pontyfikatu. Mówi tenerezza, czułość. Ale jeszcze coś. Zobaczcie, nieraz mówią ludzie, gdybym tylko spotkał Jezusa, gdybym Mu zadał pytania, to On by mi wszystko wyjaśnił, On to by na pewno mi wyjaśnił. Ale zobaczcie, dzisiaj tyle idą i nic Jezus ich nie może przekonać. Jezus nie nawrócił wszystkich, którzy żyli wówczas na ziemi. Nawet argumenty Jezusa nie dotrą do serca. Ale co przekonało tych uczniów? Doświadczenie przy stole. Łukasz opisuje to wszystko w tych kategoriach, że nie mamy wątpliwości, że tam chodziło o Eucharystię, o łamanie chleba. Łamanie chleba to jedna z pierwszych nazw też Eucharystii. Poza tym intelektualnym wysiłkiem, który trzeba włożyć, żeby zrozumieć wiarę, lepiej ją zrozumieć, jest niezbędny ten warunek spotkania z żywym Bogiem. I to nie gdzieś w jakiejś emocjonalnej ekstazie czy furii, czy w jakichś podniosłych przeżyciach, tylko podczas tego, co On nam zostawił, podczas sakramentów.
Nasz umysł, który jest często niepokorny, który chce sięgnąć tam, co nie może ogarnąć, potrzebuje przyjść do czegoś tak prostego, jak łamanie chleba podczas Eucharystii. Przyjąć to. To doświadczenie spotkania dopiero z Jezusem, spotkania fizycznego, namacalnego, pozwala przyjąć to wszystko, o czym On uczy. Dlatego jest problem u tak wielu ludzi z przyjęciem pewnych prawd wiary, że nie ma tego spotkania przy sakramentach. Bracia i siostry, dzisiaj, kiedy słyszymy te słowa w Ewangelii i pytamy się o tych wielu, których w tym czasie wcale nie boli to, że mszy nie ma, że nie mogą przyjmować komunię, pytamy się o dwie rzeczy. Po pierwsze, czy jest z naszej strony czułość wobec nich? A po drugie, czy oni faktycznie korzystają z tego, co Jezus zostawił? Czy te wszystkie rozważania na temat różnych prawd, które nieraz są trudne, dokonują się w kontekście sakramentów, czyli w tym kontekście, w tym miejscu, które sam Jezus zostawił, przy łamaniu chleba. Zobaczcie, łamie ten chleb i znika. To jest to doświadczenie Jezusa, który na chwilę się ujawnia, ale potem znika. Czy nie jest tak na Eucharystii? Czułość, sakramenty, Tenerezza.